A to jest inteligentna lodówka, która sama się otwiera. Wystarczy, że poprosicie ją o to. Zobaczcie zresztą sami. Hey Bixby. Open door.
Not just Poland. Hi, Bixby.
Widzisz? I ja mam tutaj rączki, a lodówka się otworzyła sama. Ale minus jest taki, że musimy zamknąć ją już używając siły własnych mięśni. Kto to widział w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zamykać lodówkę za pomocą siły własnych mięśni? A gdybyście nie chciało wam mówić, bo mielibyście ciche dni albo byście w nocy podkradali jedzenie, to możecie ją tylko delikatnie pogłaskać. Pogłaskać z boku. No i poza tą jakże kuriozalną funkcjonalnością, że otwierają się drzwi za pomocą naszego głosu, mamy też tutaj, no to nie jest już jakaś żadna wielka nowość, że mamy ekran na lodówce i taki smart hub, ale możemy między innymi oglądać sobie na lodówce YouTube'a. Jeśli byście gotowali i w tle chcielibyście, żeby coś leciało, albo moglibyście sobie tutaj na przykład wyświetlić jakieś zdjęcie przestań żreć po północy.